czternasta. Nasza praca z Jaśkiem. Porobiliśmy strocin. Co tam miałem? Już więcej nie mam. Ale widać, że no to już jest taki oblot praktycznie. Niektóre bardziej latają, niektóre mniej. Ale jednak ten jest spadnięty, to nawet nie ma co patrzeć, ale tutaj sobie latają ładnie. Ten też jest spadnięty, więc nie ma co patrzeć, jest pusty. A tutaj sobie ładnie latają. No już się trochę pszczoły powypróżniały, bo po śniegu widać mnóstwo plamek po odchodach, także jest chyba dobrze. No. Reszta rodzin żyje na szczęście.